Dzień dobry. Kolejna część na temat zespołu metabolicznego, syndromu X, zwał jak zwał. Poprzednie dwie na profilu, zapraszam. Jak ktoś chce, to tam starałem się to zrobić tak, żeby to nie było za bardzo chaotyczne. Nie wiem, na ile mi się to udało, ocencie sami. Ale wracając, to słynne nieistniejące jojo. Dlaczego waga wraca? Dlaczego waga, dlaczego my się odchudzamy i za chwilę właściwie każdy mówi, że był na tylu dietach i po tych dietach waga wracała do góry. Jeżeli w trakcie rozwoju otyłości czy przebiegu otyłości rozwinął się u Ciebie zespół metaboliczny, czyli doszło do przerostu tkanki tłuszczowej wewnątrzotrzewnowej, to ta tkanka tłuszczowa wewnątrzotrzewnowa sama w sobie, chociaż najczęściej jej jest niewielki procent całości, ale co do tego to zapraszam do poprzednich filmów, doprowadza swoim istnieniem do powstania zaburzeń takich jak insulinooporność czy inne oporności. Tak? Przez te sygnały, jakie wysyła, przez te mechanizmy, jakie uruchamia. Tak? Czyli stwarza w organizmie fałszywe zapotrzebowanie na glukozę. I w tym momencie podniesienie się poziomu insuliny w odpowiedzi na tą sygnalizację nieprawidłową powoduje, że rośnie wasza skłonność do tycia. Tak? W momencie, w którym rośnie skłonność do tycia, bo poziom insuliny jest nastawiony na przyjmowanie, a nie na oddawanie, to tym samym spada zdolność do utraty masy tłuszczowej, bo nie ma do niej dostępu. I w tym momencie, jeżeli wy schudliście dziesięć, piętnaście kilogramów, dwadzieścia czy pięćdziesiąt, ale ta tkanka tłuszczowa wewnątrzotrzewnowa pozostała nieusunięta, to ta patologiczna skłonność do tycia jest cały czas obecna. Wy jesteście o wiele mniejsi, macie lepsze wyniki, bo był prowadzony deficyt, ale pytanie zasadnicze jest takie: jaka jest perspektywa utrzymania tego wyniku na długie lata? Tak? Bo nie można żyć w deficycie do końca życia, bo i tak to nie przyniesie skutku. W związku z powyższym, jeżeli ta tkanka tłuszczowa wewnątrzotrzewnowa nie została usunięta, to utyjecie. Problem jeszcze w tym jest taki, że powrót do masy poprzedniej będzie już z dużo gorszym składem ciała, niż byliśmy zanim rozpoczynaliśmy odchudzanie. I to, co mogę z praktyki powiedzieć, to że dwa, dwie, trzy takie wycieczki z dietami i finalnie na końcu oporność insulinowa zaczyna być już taka naprawdę ciągnąca ciało do cukrzycy typu drugiego, czy naprawdę zaczyna przeszkadzać w życiu, bo usuwanie już niewielkich ilości gramów stanowi ogromny problem, a to, co jest najważniejsze, to odczuwalny trud w utrzymaniu diety wzrasta. Jak na to nałożymy jeszcze sobie wiek, stan naszego układu hormonalnego, i tu mówię głównie do kobiet, bo kobiety mają gorzej niestety, No to macie już przepis na próbujemy i nam się nie udaje. Wybieranie się w dietę, w której stracimy jakiś kawałek naszego ciała i zrobimy to za szybko, ale nie usuniemy zespołu metabolicznego, naraża nas na, na dużo poważniejsze konsekwencje zdrowotne po powrocie do poprzedniej wagi. Dobrego dnia.